Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Filex i gramy na Survival Games, więc pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jedziemy szybko, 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 szybko. Mam dwadzieścia sekund do bicia. Do P V P. Błagam, żelazny miecz. Kurde, pusta skrzynka. Jest mieczyk, mamy mieczyk. Okej, jest dobrze, jest dobrze, mamy miecz. Pewnie tutaj kolesie mają żelazne, ale damy radę, mam nadzieję. Lecimy na statek piracki. Potem na ten drugi statek, jak tam gdzie pójdzie. Albo wiecie, tutaj są trzy skrzynki, to tutaj pójdzie. Tylko wagonik. A, nie, pusty, nie wiem dlaczego. O, tutaj jest statek gdzieś, tylko go znajdziemy. O, koleś ma złoty miecz. Mi, mi, mi się to nie podoba. Ja bardzo się boję. Bardzo. Bo nie chcę tego sfailować, wiecie. O, tam jest statek. Mam nadzieję, że on tam nie poszedł. Już myślałem, że on bije tego zombiaka. No, ale słaby jestem w parkurze. <laughs> Ale cicho, cicho. Dobra. No szybko, szybko, szybko. Jedziemy, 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 jedziemy. Aha. Hop. Mam nadzieję, że wam się podoba w ogóle moje intro. Mhm. Sam je przerobiłem. Intro blowa. Jest dobrze, bardzo dobrze jest. Bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze jest. O yeah, ziomy, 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 jest dobrze. Dobrze, dobrze, ziomy. O yeah, ziomy. O yeah, o yeah. Dobra, ogier. Po prostu dawno nie nagrywałem, bo kiedyś miałem inne konto. No, a teraz... Teraz na tym koncie muszę nagrywać, bo tamto mi się zamknęło, bo naruszyłem prawa autorskie i jest brzydko. Jeśli postaramy o partnera od R R V, oho, jak będziemy mieli tak tysiąc widzów, z czego będę się bardzo cieszył, jakbym miał tysiąc widzów, zrobię konkurs na gift code'a i będzie fajnie. O nie, o nie, gdzieś tutaj skrzynka jest. Czekajcie, ja wiem, że tutaj gdzieś skrzynka jest. O, jest. O, mamy buty.
Złote. Dobra. Jest dobrze, bardzo dobrze jest. Bardzo ja się cieszę. Jeszcze, że crafting, to sobie zrobimy drugi miecz złoty. A na żelazny trzeba pozbierać żelazo. Ja nie wiem, czy tam skrzynki nie ma. Więc zobaczymy. Lecimy na górę, lecimy na górę, lecimy na górę, lecimy na górę. Dobra. <laughs> Jakoś dobry humor mam. Mam nadzieję, że wam się to podoba. I że dacie słupka. Kurde, nie można liści niszczyć. Koleś, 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 cicho siedzi. Tam nie ma nikogo. Mnie tutaj nie ma. Mnie tutaj nie ma. Mnie tutaj nie ma. Mnie tutaj nie ma. Ja idę do tego domku. Ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. Kurde, czemu liści nie można rozwalać? To jest złe. Idziemy się bić. Pum, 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 uhu. trzydzieści F P S-ach nagrywam. Jest dobrze. Chyba jest. Chyba, chyba. Tak mi się zdaje, że jest dobrze. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale mi się tak zdaje, że to jest dobrze. Tak da, zdaje mi się. Zdaje mi się, zdaje mi się. Dzisiaj zagramy krótko, żeby było dwie, jedną rundkę. Oczywiście następne S G będzie dłuższe. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam ogromną nadzieję, że wam się spodoba. Mam taką ogromną nadzieję w misiaczku. Śledziaki, śledziaki, śledziaki. Jedziemy tam. Jedziemy na statek. U mnie tam nie było chyba. Chyba nie. A wiem, że tam jest duża skrzynka, którą lubimy. Tutaj gdzieś łazi koleś. Nie wiem gdzie. Tak, mam map. To chyba dobrze. O, tamtej skrzynki nigdy nie widziałem, dziwne. A, od razu mówię, kocham moją myszkę i klawiaturę, słuchajcie. Ale to jest przepiękne, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że nie będę przes- przeszkadzać. Moja myszka i klawiatura, kochane. Ja już nie wiem, o czym tu gadam. Ja gadam o wszystkim. Kurde, uciekać, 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 potwory, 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 potwory. Mm, mm, mm. My tam skoczyli, ale to zabiją nas zaraz. Te na dobre potwory. Najpierw pójdziemy tutaj do skrzynki. Ale bym się cieszył, jakby mi żelazo się trafiło w tej skrzynce. Sztabkę żelaza.
Kurde. Ale jedzonko też dobre. Bo ja lubię jedzonko, tak. <laughs> Słodziak. No wybuchnij. Dobrze. Dobry creeper. Pomocny creeper, bardzo grzeczny creeper. Nie, ja zaraz debnę. O! Czy widzicie? Patyk i dwa żelaza. Co się... Co to będzie, gdy spotkamy się na zakręcie? Wiemy, wiemy, wiemy. Teraz na spawna, teraz na spawna. A, bo tutaj może crafting jest, to trzeba sprawdzić. Bo crafting jest mi bardzo potrzebny, bardzo. Teraz crafting to najważniejsza rzecz. Już nie chcę nic, tylko crafting. O, jeszcze skrzynka. Wow! Coraz lepiej nam idzie. Oj. Nie ma craftinga. Nie ma, nie ma, nie ma. To wyjemy ze statku. Żeby nas potwory nie powybijały. Bo potwory są złe. Jak to potwory? <laughs> Słodziaki. Słodziaki, słodziaki. Mi coś Optifine nie działa. Jak wiecie czemu, to napiszcie w komentarzach, bo jak naciskam lewy control, to mi się nic nie dzieje. Mam ustawione lewy control. Może muszę sobie innego Optifine'a pobrać H D, a nie zwykłego. Kurde, ten koleś jest na spawnie. Żeby mi dał skraftować miecz, żeby mi dał skraftować miecz, żeby mi dał skraftować miecz. O, tu skrzynka jest, na to nie, nie wiedziałem. Pusta. Szybko, szybko. Muszę speedem craftować, bo mnie zaraz zabije. Myślicie, to co ja? Atak? Uaa! Najlepszym atakiem jest atak. Najlepszym atakiem jest atak. Najlepszym atakiem. Wygrałem! Jej! Wygrałem, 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 wygrałem! Oh yeah, oh yeah, oh yeah. No to narka ziomeczki. Subskrybujcie, komentujcie, magiczny guziczek tam na górze, dołączcie do mojej ekipy Filexa. No to pa pa!